Rozdział 1. Sekretne życie. Jeżeli umiecie patrzeć, zobaczycie, że cały świat jest ogrodem. Cytat z filmu Tajemniczy ogród. Wszyscy mamy trzy życia: publiczne, prywatne i sekretne. W tym sekretnym kierujemy się sercem. Tu kryją się prawdziwe motywy naszego działania, nasze największe pragnienia. Właśnie ono jest źródłem wielkości wewnętrznej. Jeżeli mamy odwagę poznać swoje sekretne życie, możemy szczerze się zastanowić nad najgłębszymi pobudkami swojego postępowania. Czy jesteśmy gotowi zweryfikować te pobudki i obrać kurs według najistotniejszych zasad prawdziwego sukcesu? Sekretne życie jest kluczem do wielkości wewnętrznej. W Nowym Jorku wybrałem się na broadwayowskie przedstawienie Tajemniczego Ogrodu. Było to dla mnie szczególnie poruszające przeżycie, ponieważ właśnie zmarła moja mama. Nagrodzony Tony Award musical opowiada o dziewczynce, której rodzice umierają w Indiach na cholerę, a ona zostaje wysłana do majątku wuja w Anglii. Jego stary dom jest pełen tajemniczych duchów przeszłości. Zwiedzając posiadłość na własną rękę, bohaterka historii odkrywa wejście do ukrytego ogrodu, magicznego miejsca, gdzie wszystko jest możliwe. Gdy trafia tam po raz pierwszy, ogród sprawia wrażenie martwego, zupełnie jak jej przykuty do łóżka kuzyn i jak wuj, prześladowany wspomnieniami cudownej żony, która zmarła podczas narodzin syna. W harmonii z naturalnymi prawami przyrody dziewczynka z nadzieją sadzi nasiona i sprawia, że sekretne miejsce na nowo ożywia. Ciepło słońca dociera do korzeni i doglądany ogród rozkwita. Jednocześnie bohaterka doprowadza do niezwykłej przemiany całej rodziny, a wszystko to podczas jednej pory roku. W ciągu wielu lat pracy na uczelni i prowadzenia szkoleń byłem świadkiem wielu takich przeobrażeń dokonanych przez proaktywne osoby kierujące się zasadami wielkości wewnętrznej w sekretnym, prywatnym i publicznym życiu. Następnego dnia po przedstawieniu wróciłem do rodzinnego miasta i przemawiając na pogrzebie matki nawiązałem do tajemniczego ogrodu, ponieważ dla mnie, podobnie jak dla wielu innych osób, dom mojej matki był takim miejscem, do którego mogliśmy umknąć, aby czerpać z niego pozytywną siłę. Widziała w nas samo dobro, a wszystko co dobre było możliwe. Nasze trzy życia. W sferze publicznej jesteśmy widziani i słyszani przez współpracowników, wspólników oraz inne osoby z naszego otoczenia. Życie prywatne to bardziej osobiste relacje z małżonkami, członkami rodziny i bliskimi przyjaciółmi. Życie sekretne stanowi część pozostałych dwóch. Jest ono siłą napędową życia publicznego i prywatnego. Mimo to wiele osób nigdy nie zagląda do tego sekretnego miejsca. Scenariusze ich publicznego i prywatnego życia powstają głównie pod wpływem innych osób, tego, co dzieje się wokół, bądź presji otoczenia. Nigdy nie korzystają z wyjątkowego daru samoświadomości, klucza do sekretnego życia, które pozwala nam patrzeć na siebie obiektywnie.
W życiu sekretnym kierujemy się sercem. Tu kryją się prawdziwe motywy naszego działania, nasze największe pragnienia. Chcąc zagłębić się w swoje sekretne życie, potrzebujemy odwagi, ponieważ najpierw musimy się oderwać od zewnętrznego lustra, od obrazu siebie w oczach otoczenia, który nieraz ma wiele wspólnego z tym, jacy jesteśmy naprawdę. Tymczasem przyzwyczajamy się do własnego odbicia w takim lustrze środowiska, być może celowo unikamy samopoznania, tracąc czas w próżni nierealnych marzeń i usprawiedliwień. Tak nastawieni do życia mamy nikłe poczucie bezpieczeństwa, małą świadomość własnej tożsamości oraz słabą wiarę w siebie. Przyjrzyj się motywom swojego postępowania. Najważniejszymi momentami są dla mnie te, kiedy zaglądam do mojej sekretnej sfery życia i zadaję sobie pytania. Co myślę? Co według mnie jest właściwe? Jakimi motywami powinienem się kierować? To chwile, kiedy wnikam głęboko w siebie i decyduję o motywach swoich działań. Chwileczkę, myślę w duchu, to moje życie, mogę sam wybrać, na co chcę poświęcić czas i energię. Ode mnie zależy, czy wstanę wcześniej rano i poćwiczę. Ode mnie zależy, czy dam się ponieść złości. Ode mnie zależy, czy się z kimś pogodzę. Sam mogę decydować o pobudkach mojego postępowania. Jednym ze wspaniałych owoców sekretnego życia jest zdolność świadomego wybierania własnych motywów. Dopóki tego nie zrobisz, nie możesz tak naprawdę zacząć żyć własnym życiem. O wszystkim przesądzają nasze pobudki i motywacja. To one są źródłem naszych najskrytszych pragnień. Pozostaje więc pytanie, które z nich stawiamy na pierwszym miejscu? Kiedy muszę stawić czoło jakiejś frustrującej lub kłopotliwej sytuacji, najpierw zaglądam w głąb siebie. Tam staję sam przed sobą i pytam, czy pozostanę wierny właściwym zasadom, czy też poddam się wymogom wielkiej wielkości wtórnej? Ucząc się proaktywnie poznawać własne sekretne życie, uruchamiam samoświadomość, wyobraźnię i sumienie, a także korzystam z wolnej woli w wyborze pobudek moich działań. Na przykład zastanawiając się nad karierą zawodową, możesz zadać sobie pytanie, czym tak naprawdę się kieruję? Nathan Eldon Tanner, były rzecznik Zgromadzenia Ustawodawczego Kręgu Alberta i były członek Rady Ministrów, powiedział kiedyś: za każdym razem, gdy musiałem podjąć decyzję ważną dla mojej kariery, zaglądałem w głąb siebie i zastanawiałem się, czy jestem całkowicie przygotowany na to, aby na pierwszym miejscu postawić rzeczy najważniejsze i czy na danym stanowisku zdołam zachować moje priorytety. Ta kwestia nie dawała mi spokoju, dopóki jej nie rozstrzygnąłem. Kiedy wreszcie podejmował decyzję, analizował czekające go zadania i stwierdzał: jeżeli przysłuży się to sprawom dla mnie najważniejszym, podejmę się tego obowiązku. Swoją postawą zdobył szacunek w całym kraju.
Będąc członkiem komisji poszukującej kandydatów na nowego rektora uniwersytetu, poznałem niezwykłego człowieka. Kiedy wszedłem do jego gabinetu, wstał za biurka i usiadł obok mnie. Co według pana powinienem wiedzieć? Zapytał. Wysłuchał mnie otwarcie i uważnie, a potem powiedział: chcę, aby pan wiedział, że bardzo pana szanuję. Zrobiło to na mnie ogromne wrażenie. Ludzie, którzy regularnie zgłębiają tajemnice swojego sekretnego życia i analizują pobudki swojego postępowania, umieją zajrzeć w duszę innym, są empatyczni i znajdują w sobie siłę oraz potwierdzenie własnej wartości i tożsamości. Dopóki nie zaczniesz świadomie wybierać, jakimi motywami chcesz się kierować, nie możesz tak naprawdę żyć własnym życiem. O wszystkim przesądzają nasze pobudki i motywacje. To one są źródłem naszych najskrytszych pragnień. Zdrowe, sekretne życie przysłuży się na wiele sposobów, zarówno w sferze prywatnej, jak i publicznej. Na przykład, kiedy przygotowuję się do jakiegoś wystąpienia, czytam na głos jeden z ulubionych wykładów, które mnie inspirują, ponieważ pomagają mi wyraźnie określić, co mną powoduje. Uchodzi ze mnie wtedy wszelkie pragnienie zaimponowania innym, zostaje jedynie chęć, by im służyć. I gdy staję przed publicznością świadomy tego celu, towarzyszą mi wiara w siebie i wewnętrzny spokój. Czuję większą miłość do ludzi i zarazem większą autentyczność w tym, co robię. Przedsiębiorcy, którym doradzam, mówią mi: od lat nie robiłem takiego rachunku sumienia. Mam wrażenie, że pierwszy raz zobaczyłem, jaki jestem naprawdę i postanowiłem odmienić swoje życie. Spróbuję wytrwać przy tym, w co wierzę. Mnóstwo ludzi pisze do mnie. Pańskie zasady spowodowały we mnie ogromną przemianę. Nad niektórymi nigdy wcześniej się nie zastanawiałem, a teraz stały się częścią mnie. Dzieje się tak dlatego, że mają one źródło w naszym sekretnym życiu. Mimo to większość z nas w pośpiechu codzienności niezmiennie robi to, co zawsze. Nie znajduje czasu, aby zajrzeć w głąb siebie, wejść do swojego tajemniczego ogrodu, gdzie możemy tworzyć prawdziwe arcydzieła, odkrywać niezwykłe prawdy i poprawiać każdy aspekt naszego życia publicznego i prywatnego. Zdrowe, sekretne życie jest kluczem do wielkości wewnętrznej. Autoafirmacja. Kluczem do zdrowego, sekretnego życia jest natomiast autoafirmacja. Wyrazy aprobaty wobec siebie i innych zaliczają się do naszych najważniejszych komunikatów. Afirmację wyróżnia 5 cech. Jest osobista, czyli pisana w pierwszej osobie liczby pojedynczej. Jest raczej pozytywna niż negatywna, czyli wyraża aprobatę czegoś, co jest dobre i słuszne. Jest utrzymana w czasie teraźniejszym, czyli dotyczy czegoś, co właśnie robisz lub masz możliwość robić.
Jest wizualizacją, czyli w myślach masz jej dokładny obraz. Jest zabarwiona emocjonalnie, czyli łączą się z nią Twoje silne uczucia. Przedstawiam tu dwa przykłady, które doskonale ilustrują te 5 elementów. Przesadna reakcja. Załóżmy, że rodzic, który zbyt gwałtownie reaguje na rozlane mleko, uznaje, iż powinien nad tym popracować. Dlatego postanawia, że w stresujących sytuacjach będzie reagował mądrze, z miłością, stanowczo, sprawiedliwie, cierpliwie i ze spokojem. Następnie zapisuje swoje postanowienie. Ogromną satysfakcję, zabarwienie emocjonalne, daje mi, osobisty charakter, to, że gdy jestem zmęczony, zestresowany lub rozczarowany, wizualne przedstawienie, reaguję, czas teraźniejszy, z opanowaniem, mądrością, stanowczością, cierpliwością i miłością. Pozytywny charakter. Czyli jeszcze raz. Ogromną satysfakcję daje mi to, że gdy jestem zmęczony, zestresowany lub rozczarowany, reaguję z opanowaniem, mądrością, stanowczością, cierpliwością i miłością. Drugi przykład, ociąganie się. Załóżmy, że ktoś pragnie popracować nad skłonnością do odkładania wszystkiego na później. Ponieważ robi to nałogowo i umie się zmobilizować jedynie w sytuacjach kryzysowych, stawia sobie za cel unikanie jakichkolwiek zaległości, bycie ze wszystkim na bieżąco i kierowanie się wartościami. Deklaracja takiej osoby może brzmieć następująco. Ogromną satysfakcję i radość daje mi poczucie, że nad wszystkim panuję i kieruję swoim losem dzięki temu, że świadomie przygotowuję plan, realizuję go i przekazuję część obowiązków innym. Siła autoafirmacji. Norman, autor Autonomy of Illness oraz Human Options, pokazał światu, w jaki sposób potęga afirmacji pomaga nam odkryć w sobie emocjonalną siłę, o jaką często nawet się nie podejrzewamy. Tydzień po powrocie z zagranicznej podróży Norman nie mógł poruszać szyją, ramionami, dłońmi, palcami ani nogami. W szpitalu zdiagnozowano u niego poważną chorobę tkanki łącznej. Od lekarza usłyszał: jest jedna szansa na 500 na to, że odzyska pan zdrowie. Początkowo Norman pozwolił, aby lekarz oraz personel szpitala robili swoje. Podawano mu leki, często w zbyt dużych dawkach. Przeprowadzano badania, zarówno niezbędne, jak i niepotrzebne. W końcu jednak bezlik procedur medycznych oraz złe rokowania skłoniły go do przemyśleń. Dotarło do mnie, pisał później, że jeżeli chcę być w tym jednym na 500 przypadków, nie mogę poprzestać na roli biernego obserwatora. Znał badania pokazujące ujemny wpływ negatywnych emocji na równowagę chemiczną organizmu ludzkiego. Zadał sobie więc pytanie, czy w takim razie pozytywne emocje dadzą dobre skutki? Czy miłość, nadzieja, wiara, śmiech, pewność siebie i wola życia mają wartość terapeutyczną?
Rozumiejąc, że skoro prawdą jest oddziaływanie uczuć negatywnych, działać powinny również te pozytywne. Norman postanowił skupić się na dobrych emocjach. Jego plan uwzględniał najnowsze badania medyczne, pomoc wspierających jego pomysł specjalistów, śmiech oraz miłość członków rodziny. Podjąwszy decyzję, opuścił szpital, wynajął pokój w hotelu, zatrudnił pielęgniarkę i zaczął oglądać filmy braci Marx oraz komedie. Dzięki 10 minutom szczerego, głośnego śmiechu po raz pierwszy od miesięcy przespał kilka godzin bez bólu. Odkrył, że mózg jest przenośną apteką, magazynem leków, który zawsze mamy przy sobie. Z każdym tygodniem odzyskiwał siły. Z każdym rokiem jego mobilność się poprawiała, wbrew opiniom, że jego wysiłki nie miały żadnego wpływu na powrót do zdrowia, bo wyzdrowiałby także nic nie robiąc lub że akurat w jego przypadku eksperyment ze środkami placebo, który sam sobie aplikował, okazał się udany. Norman wierzył, że jego doświadczenie było i jest dowodem na potęgi woli życia oraz moc wyobraźni, którą mogą uwolnić i uruchomić w nas niezwykłe pokłady sił. Trzy pomocne nawyki. Przekonałem się, że w procesie autoafirmacji bardzo pomocne są następujące trzy nawyki. Pierwsze, korzystaj z metod relaksacji, utrwalając efekt autoafirmacji. Pozytywne myśli nie przyniosą rezultatów w codziennym pośpiechu. Umysł i ciało muszą zwolnić. Jest to możliwe dzięki nauce relaksacji. Kiedy znajdujemy się w stanie głębokiego odprężenia, zmiana częstotliwości fal mózgowych sprawia, że jesteśmy podatni na sugestie. Wizualne i emocjonalne komunikaty umożliwiają zaszczepienie głęboko w nas konkretnych idei oraz obrazów. Cała trudność polega na tym, aby nauczyć się relaksować. Istnieje wiele metod pozwalających się odprężyć. Jedną z najskuteczniejszych jest świadome napinanie i rozluźnianie poszczególnych grup mięśni. Sposób ten opiera się na przekonaniu, że skoro potrafimy jakiś mięsień napiąć, logika podpowiada, że powinniśmy również być w stanie go rozluźnić. Inną metodą jest wyobrażanie sobie, że stajemy się wiotcy jak szmaciana lalka lub że nasze mięśnie są luźne, a my czujemy się coraz bardziej ociężali, począwszy od stóp, przez nogi, tułów, ramiona i plecy, aż po szyję i twarz. Zaraz po przebudzeniu lub tuż przed pójściem spać nasze fale mózgowe stwarzają najlepszą okazję do przeprogramowywania siebie. Umysł jest wówczas bardziej otwarty i chłonny niż w innych porach dnia. Sam korzystam z tej zasady relaksacji w umacnianiu afirmacji dotyczących moich dzieci i jestem zdumiony rezultatami. Po drugie, powtarzaj, żeby na pewno się udało. Jeżeli chcesz skorzystać z tej metody afirmacji, aby wprowadzić jakąś zmianę lub przygotować się na jakieś wydarzenie, musisz powtarzać to doświadczenie wielokrotnie. Powiedz to na głos, zobacz, poczuj, spraw, że stanie się częścią ciebie. Pamiętaj, programujesz siebie. Chcesz wymazać lub zastąpić wcześniejsze scenariusze, które weszły ci w krew. Zamiast żyć według planów narzuconych ci przez rodziców, przyjaciół, społeczność, środowisko lub geny, deklarujesz: Teraz mam nowy, samodzielnie wybrany scenariusz. Powtarzając to sobie, możesz się rozwijać i zmieniać. Po trzecie, korzystaj z wyobraźni i technik wizualizacji, aby naprawdę poczuć zmianę. Przy każdej afirmacji im więcej szczegółów potrafisz sobie wyobrazić, im są one wyraźniejsze. Kolor zasłon w oknach Twojego gabinetu, faktura podłogi pod Twoimi bosymi stopami, gdy szykujesz śniadanie, otwarty terminarz na Twoim biurku, świadectwo Twojej córki. W tym mniejszym stopniu jesteś w swojej afirmacji obserwatorem, a tym bardziej doświadczasz jej jako uczestnik. Angażując jak najwięcej zmysłów w wizualizację zmiany, zwiększasz szansę, że naprawdę uda Ci się odmienić scenariusz swojego życia. Większość z nas lekceważy tę twórczą moc, która w nas drzemie. Za bardzo żyjemy wspomnieniami, a za mało wyobraźnią. Zbyt wielką wagę przywiązujemy do tego, co już było, a niewystarczającą do tego, co dopiero może się wydarzyć. To tak, jakbyśmy jechali do przodu, patrząc w lusterko wsteczne. W programach kosmicznych część przygotowań astronautów polega na wielogodzinnych ćwiczeniach w symulatorach lotów, które przysposabiają i programują zarówno umysły, jak i ciała do wykonywania zadań w sytuacjach, jakich nie doświadczył wcześniej żaden człowiek. Z historii wiemy, że gdy astronauci rzeczywiście musieli podołać nowym wyzwaniom, radzili sobie wyjątkowo dobrze, właśnie dzięki symulacji doświadczeń. Wyobraźnia i kreatywność podsunęły im wcześniej wizję wydarzeń, do jakich mogło dojść. Ci ludzie, nieograniczeni konwencjami, myślą swobodnie, potrafią się adaptować i działający bez zahamowań, mieli prawdziwie twórcze i nowatorskie pomysły. Dlatego codziennie odwiedzaj swój tajemniczy ogród i korzystaj z autoafirmacji, aby kształtować własne życie. Praktyczne porady. Prowadzenie dziennika pomaga w śledzeniu postępów na drodze do wielkości wewnętrznej. Wiele przedstawionych w tej książce propozycji do zastosowania w praktyce zachęca do notowania przemyśleń i sporządzania planów na piśmie. Zapisz w dzienniku odpowiedzi na następujące pytanie. W jakich sytuacjach dążysz do wielkości wtórnej kosztem wielkości wewnętrznej pierwotnej? Zastanów się, co jest według mnie słuszne, jakie są moje głębokie przekonania moralne, co mam zrobić ze swoim życiem? Zapisz, czego się dowiesz. Jednym z niezwykłych owoców w naszym tajemniczym ogrodzie jest zdolność świadomego wyboru motywów postępowania. Które z nich w Twoim przypadku wymagają zmiany? Zanotuj te dobre i zastanów się, jak możesz zgodnie z nimi postępować. Przemyśl kroki, jakie są konieczne w skutecznej autoafirmacji. Zanotuj w punktach, jak zwykle postępujesz. A teraz napisz ten plan od nowa. Co w Twoim postępowaniu wymaga afirmacji? Co jest dobrego, a nawet wspaniałego w Tobie i w tym, czego możesz dokonać?